Serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy o Andy Carrollu, dokładnie Andrew Thomas Carroll, wychowanek Newcastle United, grający na pozycji napastnika w latach 2005-2006, zadebiutował w młodzieżowych drużynach Newcastle, a rok później trafił do pierwszej drużyny. Po rocznym wypożyczeniu w sezonie 2007-2008 wrócił do Newcastle i aż do 2011 roku wywodził się na boisku w składzie rodzinnego klubu. W 2011 roku za kwotę 350 milionów funtów przeszedł do FC Liverpoolu, w którym podpisał pięcioletni kontrakt, jednak już 2 lata później został wypożyczony do West Hamu United, by ostatecznie do sezonu 2013-2014 stać się oficjalnym zawodnikiem Młotów. W pierwszej reprezentacji Anglii zadebiutował 17 listopada 2010 roku w meczu z Francją. Swój pierwszy gol w narodowych barwach zanotował rok później w spotkaniu przeciwko Ghanie. Data urodzenia 16 stycznia 1989, miejsce urodzenia Gothenburg, Anglia, pseudonim brak, kluby, w których grał: Newcastle United, FC Liverpool i West Ham United.